Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Konrados, a dzisiaj wam pokażę, jak stworzyć swój serwer Minecraft. To tak, wchodzimy, em, wchodzimy w stronę w, w opisie i w moim przypadku to będzie wersja jeden osiem dziewięć. Yy, nawet nie ma, a to jeden dziewięć wezmę. Wchodzimy tu. Musimy pięć sekund zaczekać. Dalej. I tutaj nam się ściąga. W tym czasie możecie sobie zrobić w tym czasie możecie sobie zrobić um, nowy order i nazwiemy go serwer jeden dziewięć jeden dziewięć. Kurde. <clears throat> To tak, wyciągamy to na pulpit. Dajemy tutaj do środka serwery. Wchodzimy. Robimy y, dokument y, pisania, żeby coś napisać. Wchodzimy w to i tak, ym, piszemy tak. Java, później kreska, jar, spacja, kreska, X M X cztery G, kreska X M N jeden giga, spacja i tutaj musicie to usunąć i musicie to tutaj, yy, musicie to skopiować, skopiować i to do środka dać tak. I tu nie tu, tutaj nie może być spacja. Tutaj musi być. To tak, ym, dajmy yy, nazwij, później dajmy tak, run punkt bat. Ten bat musi być, bo inaczej nie zadziała. I musimy dać wszystkie, wszystkie dokumenty. Ym, zapisz. To już możemy sobie zamknąć. I to już może, możemy sobie y, skasować. I tak, ym, dajemy run. Za chwilę musimy zaczekać. Już nam się tworzą ym, pliki.
No już mamy. To tak. Ym, wchodzimy w Oila. Piszemy true. True. Zapisz. Później tak. Ym, czekajcie.
Jim, quello che fa.
Dobrze, już jestem. Yy, to o czym mówiłem? Ano, musimy wejść w internet. Ym, opcje. Później tu i mamy I P v cztery. Kopiujemy to, znaczy patrzymy, jak się nazywa. jeden dziewięć dwa. Dajemy serwer. O, coś mi się chyba dobrze nie wgrało. Czekajcie, muszę jeszcze raz włączyć. O, teraz. Dobra, to możemy się zamknąć. To tak, co tu mamy? Um, Oila. No, serwer <clears throat> już mamy. E, tutaj wpisujemy I P internetu, czyli ja mam jeden dziewięć dwa punkt, punkt jeden sześć osiem jeden sześć osiem punkt jeden punkt jeden siedem jeden siedem sześć. To tak. Ym, tutaj możemy sobie ustawić wszystko. Ym, max players. No i pamiętajcie, jak, gdzie to jest? Yy, gdzie to jest? A tutaj możecie zmienić motto, żeby co będzie pisać. Siema. No i to będzie pisać przed serwerem. I tak. I P. No i tak, dajmy zapisz. Zapisz, możemy to zamknąć. I o kurde. Musicie sobie to skopiować.
Ups. Dacie run. Wchodzicie na Minecraft. Dajecie na wersję, którą zrobiliście serwer. Tutaj się nam powoli roz-, robi serwer.
The breeze from the heat wave stole my emotions. I left my doubts when I was swept by the ocean. And every pulse from the tide was line.
No to muszę zaczekać, aż się zrobi.
A wave race we were made to ride. You and I were first in line, and we took them by surprise. I was with you all the time. You may not realize, but I'm here. I hear you loud and clear when we get lost in our own minds.
Dobra, już mamy tu. Ale i tak musimy zaczekać jeszcze. Damy tryb wieloosobowy. Dodaj serwer i I P twojego internetu. Znaczy I P V cztery. Jeszcze nie ma, bo się nie zregenerował świat. A, i pokażę wam jeszcze, jak się plugin instaluje do tego. A, to pokażę już. Ym, to tak. Ym, wchodzimy w nowy i dajmy craft, craft Bukkit plugins.
They were your design. I followed roads that won't take me home, but lead me to your side. There is a burning in the
To tak, już mamy tutaj. Wchodzimy na plu-, craft bukkit kropka com, znaczy kropka org. Wchodzimy na przykład World Edit.
Dajemy download i tutaj się pojawi, że się ściąga i później przeciągacie po prostu do pluginsów. No i tutaj nic nie ma, bo nic nie dawałem. I dobra, już serwer się stworzył. Odśwież. A widzicie, to serwer, serwer. To jest ten serwer. No i to jest nasz serwer. Pokażę wam, jak się opa jeszcze daje. Wpisujecie op KonRados, KonRados, ale swój nick musicie napisać. KonRados kropka P L. Przyznano uprawnienia operatorowi graczowi KonRados kropka P L. Nie możemy wszystko zrobić. Yy, czekajcie. Game mode jeden. No i mamy to wszystko. Możemy latać. Ło, czekajcie, bo trochę lagi są. Dobra, to jak wam się spodobał... Yy, czekajcie.
Io scelgo la nuova Hyundai Ioniq perché il design è sorprendente.
To tak, jak wam się spodobało... Jak się spodobało wam filmik, no to dajcie łapkę w górę, suba i tak. Dzięki za oglądanie. No i cześć, pa.